Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi płockiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij. Tak, Szanowni Państwo, marzenia się spełniły, a założony cel został zrealizowany. Spełniły się marzenia dzieci, nauczycieli, całej społeczności szkolnej. Spełniły się moje marzenia. Powstała nowa jakość edukacyjna, nowa jakość dla zajęć wychowania fizycznego, zajęć pozalekcyjnych, rozgrywek sportowych, imprez kulturalnych. Tak, ten obiekt będzie wizytówką naszej szkoły na miarę XXI wieku. Zatem na uroczystym otwarciu hali sportowej przy Zespole Szkolno-Przedszkolnym nr 3 w Kościerzynie witam. Szanowni Państwo, w tym momencie nastąpi oficjalne, uroczyste otwarcie obiektu. Zatem do piłkarskiej wstęgi zapraszam uczniów, sportowców naszej szkoły. Szanowni Państwo, halę sportową w Zespole Szkolno-Przedszkolnym nr 3 w Kościerzynie uważam za otwartą.
I don't my sentence, but I committed no crime. And my mistakes are made of you. I've had my share of fun, my best, but I don't
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we Are the champions of the world. Taking my love, my cup full, from fame and fortune and everything that goes with the world. But it's no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it challenge before human race, and I'm gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Are the champions, my friends, and we'll keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.
I Syna, i Ducha Świętego.
Przez ostatni rok zostaliśmy jako społeczność szkolna pozbawieni sali gimnastycznej. Ze łzą w oku obserwowaliśmy prace rozbiórkowe starego budynku. Z dnia na dzień, a nawet z godziny na godzinę widać było, że sala znika. Nie mogliśmy sobie wyobrazić, jak to będzie, gdy jej nie będzie. Przecież stała tam, po drugiej stronie boiska od zawsze.
Była świadkiem naszych pierwszych emocji sportowych, sukcesów i porażek. W jej murach rozbrzmiewał radosny doping podczas różnego rodzaju rozgrywek. To w niej, jako społeczność szkolna, gromadziliśmy się na apelach i uroczystościach. To w murach naszej sali gimnastycznej stawaliśmy się uczniami oraz absolwentami Trójki. To na jej parkiecie odbyło się wiele dyskotek szkolnych. Była miejscem, gdzie ujawnił się, a potem mógł rozwijać niejeden talent, nie tylko sportowy. I teraz co? Zniknie?
Przez ostatni rok patrzyliśmy, jak rośnie nowa hala sportowa. Z tygodnia na tydzień obserwowaliśmy, że to, co wydawało się niemożliwe, staje się rzeczywistością i dzieje się praktycznie na naszych oczach. Nie mogliśmy się doczekać jej otwarcia.
Jako uczniowie chcielibyśmy podziękować wszystkim Państwu, którzy przyczyniliście się do powstania tej nowej, pięknej hali sportowej. Dzięki niej będziemy mogli jeszcze pełniej rozwijać się fizycznie, doskonalić swoje umiejętności, szlifować talenty. Będzie nam tu wspaniale!
A teraz nadeszła pora, aby napełnić te nowe mury naszą aktywnością, energią, śmiechem i radością.
Zatem zaczynajmy.
Żaden z nas już nie pamięta, jak bez rąk biegły dni. Wiele nam nie było trzeba, ja i ty i długo nic. Nie zadawaliśmy pytań, nie prowadziliśmy gier. Dziś kalkulujemy wszystko, nie ma w tym szaleństwa, wiem. Co z tym możemy zrobić?
Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszę bicie naszych serc. Widzieć, ile szczęścia w sobie kryje każda mała rzecz. Cieszmy się z małych rzeczy, bo tu na szczęście mi zapisany jest. Między nami rzuca iskrzy, odnajdziemy blaski gdzieś. Zakończymy smutny shopping, to zegarek razy sześć. I będzie jak dawniej, przestaniemy się śpieszyć. Zacznijmy od nowa, od tych małych rzeczy. Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszeć bicie naszych serc. Widzieć, ile szczęścia w sobie kryje każda mała rzecz. Cieszmy się z małych rzeczy, bo tu na szczęście mi zapisany jest.
I będzie jak dawniej, przestaniemy się spieszyć. Zacznijmy od nowa, od tych małych rzeczy. I będzie jak dawniej, przestaniemy się spieszyć.
Za małe rzeczy wystąpi przed Państwem nasz szkolny chór prowadzony przez pana Mariusza Olszewskiego. Teraz zapraszamy na scenę działający w naszej szkole od 57 lat młodzieżowy zespół pieśni i tańca Młoda Kościerzyna. Artyści mogą być trochę onieśmieleni wielkością nowej sceny, gdyż, jak wiemy, poprzednia sala była kilkakrotnie mniejsza, a tu zespół może w pełni rozwinąć skrzydła. Zespół Młoda Kościerzyna, pan Mariusz Olszewski oraz pan Jan Weron.
Trójka nie tylko sportem stoi, ale także kaszubszczyzną. Zatem połączmy obie te dziedziny. W końcu koła olimpijskie wpisują się w kolorystykę naszego regionalnego haftu. Niebieski, czarny, czerwony, żółty i zielony. Zapraszamy do sportowej wersji alfabetu kaszubskiego.
To je drzwi, a to je brómka, to je krótk, a to skôczónka, to je kòszkò szalowónô, a tu skôcze piãknô Ala. To są pôrdżi, to są żrece, na nich kãpno jeżdżą dzecë. To je kònia, na ni mùza, a tu Alisa robi gwiôzdã. To je królik, a to rączi, na nich Ala jezdzy krążczi. To są kantë, to są sómczi, a tu knôpi mają mielczi. To je kùgla, a to lis, terô bãdze lëszi cos. To je miech i rãkawice, to
Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë, Polska Kaszëbë.
To są szczudła, a to kana, co na nich chòdzëłë rana. To je Paula, to je Anna, te należi sfaulowané.
To je tenis, a to mòstik, a figòłka robi chwòstik. To są frãdże, to je mata, co je dobrô do szpagata. To je fana, to są wstążczi, a do kòła òlimpijsczi. To je kòło, to je bala, to je naju nowô fala.